Widzimy, że polityka amerykańska zmieniła swoje walory pod kątem bezpieczeństwa. Ameryka postanowiła już nie być policjantem świata, ponieważ stwierdziła, że zbyt duże koszty w związku z tym ponosi. To wynika też głównie z tego, że zachód Europy korzystał na tym i się nie zbroił i teraz Europa jest praktycznie rozbrojona. Jedne z najlepszych armii lądowych w Europie ma właśnie Polska, a nasz generał, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego powiedział, że amunicji w Polsce starczy na tydzień lub 2 tygodnie wojny. Więc jeżeli w Polsce amunicji starcza na tydzień lub 2 tygodnie wojny, a my mamy jedną z najlepszych armii lądowych w Europie, no to zachód Europy jest całkowicie w lesie w tej kwestii.
A w kwestii ceł, co powinniśmy zrobić?
No, przede wszystkim musimy nie podejmować drastycznych kroków. Mamy polską prezydencję, która w tym momencie raczej nie istnieje. W przemyśle motoryzacyjnym jesteśmy głównie podwykonawcą Niemiec i te cła w dużej mierze uderzą właśnie w gospodarkę niemiecką, co jest niekorzystne dla nas, bo tak jak Pośrednio w nas, bo tak, bo tak zostało to wszystko skonstruowane przez 20 lat, że jesteśmy podwykonawcą gospodarki niemieckiej.
No, czyli pośrednio w nas.
I na Europę cła nie zostały największe nałożone, więc wydaje mi się, że jest jakaś przestrzeń do negocjacji w tym zakresie, no ale no, trudno jako Polsce negocjować, jeżeli do Ameryki wysłała pana Bogdana Klika, który nazywał prezydenta Stanów Zjednoczonych no, człowiekiem prorosyjskim i przyjacielem Putina.